Cześć wszystkim! Mamy dzisiaj nowy challenge! Witajcie, dziewczyny! Tak, tak, to do was! Nie wierzycie mi? No to spójrzcie w górę. O nie! Tylko nie to! O rany! Naprawdę jesteśmy w challenge'u. Jak tu dużo przycisków. Okej. Niech będzie niebieski guzik. Zobaczmy, co mnie czeka. Chociaż chwila, nie jestem gotowa. Nadchodzi pierwsza niespodzianka i to całkiem przyjemna, bo to miodek. Uważaj! Zaczynam! Juhu! Smacznego! Ojej, co to za smarki? Fuj, dlaczego zawsze mam pecha? Już wystarczy, klaunie! Gotowe! Co za widok, to przezabawne! Kurczę, cała się kleje, nic nie widzę. Zapomniałem powiedzieć, że przypadkowe wciśnięcie przycisku też się liczy. Co to jest? Myślałam, że już po wszystkim. To skittlesy! Uwielbiam te cukierki, ale niekiedy się do mnie kleją. Są obrzydliwe. Haha, co za ubaw! Jakbyś miała kolorową wysypkę. Idę do Miley. Jaki przycisk wybrać? Może ten? Niech będzie, co ma być. O, jak fajnie! To sznurek, więc trzeba za niego pociągnąć. Wow, jaka fajna zabawka! Łap swoją nagrodę! Ale super, dokonałam właściwego wyboru. Chwileczkę. Tak lepiej. Wow, kolejna zabawka i kolejna! Co za szczęście! Super, będzie to teraz miękko i przytulnie. Ekstra! Ile tam tego jeszcze jest? Ciesz się, póki możesz! To już chyba przesada. A ja tonę! Na pomoc! Ratunku! Co za widok! Co ona tam kombinuje? Nie mogę oddychać, muszę stąd wyjść. O nie, to nie było częścią mojego planu. Chwilka, zaraz cię wyciągnę. Yy, zaraz tylko ogarnę, jak to działa. No dalej, mamy mało czasu. O, opuszczamy. I jeszcze troszkę. Mm, o, dzięki. Nic mi nie jest. Udało się! Super! Niech będzie tym razem czerwony.
O nie, nie mówcie mi, że to śmieci. To okropne. No nie masz farta. Fuj, ale śmierdzi. Pilnie potrzebuję zatyczki do nosa, żeby uciec od tego obrzydliwego zapachu. O, idealnie. Teraz nie czuję tego paskudnego zapachu i nie boję się już śmieci. No to co, koleżanko, łap! O nie! Co za smród! Niech ktoś powstrzyma tego klauna! To jest nie do zniesienia! Nie, no nigdy nie pozbędę się tego zapachu! O mamusiu! Chyba zaraz zwymiotuję. Zbiornik jest pusty. Co tam u ciebie? Nie wyglądasz zbyt dobrze. A pachniesz jeszcze gorzej. O, już wiem. Muszę zatkać nos, żeby poczuć się lepiej. O tak. Ile tu jest śmieci. Śmierdzący burger. Ości. Ochyda. Puszki po coli. I to puste. Co za masakra. A co ja mam na głowie? Fu, skórka od bananów. A co tam się rusza? Jednocześnie się boję i jestem ciekawa. To myszka! Jest urocza! Jak skończyłaś na wysypisku śmieci, biedactwo? Teraz się z tobą zaprzyjaźnimy. Chodź tutaj. Brawo! Ona nie boi się myszy, godne podziwu. Miley, weź się w garść. Pętliczek, pętliczek. Wybieram zielony. I co tam mamy? O, fajnie! Znowu mi się pofarciło. Gratulacje! Świetny wybór, Miley! Dostaniesz blastery na bańki mydlane. Niech rozpocznie się show! Lecimy! Wow, to jest piękne! Ale ekstra! Można je rozbijać i łapać buzią. Super! Ciebie też złapię. I ciebie. To niesamowite! I zabawne, i piękne! Ciekawe, czy jeśli dmuchnę na bańki, to one polecą. Heja! No i skończyła mi się amunicja, to znaczy mydło. Nigdy w życiu nie widziałam takiej ilości piany. Ale czad! Dziewczyny, śmiało naciskajcie na przyciski. Dobra, tym razem wcisnę żółty. Co to za oko? Nie rozumiem.
Nie martw się, zaraz zrozumiesz. A oto i ono, ogromne oko z mnóstwem malutkich żelkowych oczu w środku. Super! Hapsnę kilka. Nikt nawet nie zauważy. Łap swoją nagrodę. Oj! Najważniejsze to zakryć głowę, wtedy na pewno nie będzie bolało. Kiedy to się skończy? Bądź cierpliwa, już niewiele zostało. I po wszystkim. Czy to są żelki? Ale super! Nie zorientowałam się od razu. Są pyszne! A w środku jest truskawkowe nadzienie. No co za wyżerka! Mam pomysł. Założę je na palce. Fajnie, co? Tak o wiele wygodniej i przyjemniej je jeść. Zostało coś tam jeszcze? Może na dnie? Ups! Ojej, co to za żarty? Nic nie widzę! Ich, przypadkowo to zrobiłem, przepraszam. Jak to zdjąć? No dalej! Och, od razu lepiej. Super. Brawo, a ja pędzę do Candy. Spróbuję nacisnąć bez patrzenia, może mi się poszczęści. O tak, to świetny wybór. Na pewno ci się spodoba. Spójrzmy, co tam jest. O ja cię, Pokémon Ball, łap Candy. Aj, tylko nie po głowie, nie po głowie. Chyba się skończyło. Zobaczmy. Pokemonie, wybieram ciebie. Pika, pika. Ale fajny! Tylko po co mnie tak razisz prądem? Moje włosy. Pika, pika. Wracaj tam, kolego. Dość zabawy na dziś. A czemu pozostałe tak migają? No dobra, sprawdzę. No cześć! Po co nas wsadziłaś do jakiegoś pudła? Przestańcie! Jest mi gorąco i mokro! Haha! Co za widok! Moje włosy są teraz mokre i spalone. Dosyć. Czas na was. Wracajcie do swoich domków. I po wszystkim. O nie, nie poradzę sobie z nowymi gośćmi. Wynoście się stąd! Ej, a o co chodzi? Co się dzieje? Aj, moja głowa, poleżę sobie. O ja, co to? Skąd to się wzięło? Nie nacisnęłam przycisku. To przecież Pokeball! O rany! Siemanko wszystkim! Jak leci? Nie rozumiem, co to za fajerwerki z błyskawicami? Miley, co tam się dzieje? Aj, jeszcze sobie poleżę. Dziękujemy wszystkim za polubienia i subskrybowanie naszego kanału. To dla nas bardzo ważne. Do zobaczenia. Pa, pa!